Tej patenie umieszczonej u szczytu obrazu, tak by ona ukoronowała też łaski kaliskiej kaliskiego sanktuarium uczynił.
Światłość wieczna niech im świeci, gdzie królują wszyscy święci. Wszyscy święci z Tobą, Panem, aż po wszystkie wieki wieków. Amen. Na intencję Pani Marii Teresy,
Otóż jest to patena, która nazywana jest patena symbol pokoju.
jej męża,
Jest to dar byłych więźniów obozu koncentracyjnego w Dachau, złożony jako wotum dziękczynne świętemu Józefowi w 1965 roku, a więc w roku dwudziestolecia od dwudziestolecia obozu koncentracyjnego w Dachau.
córki czy dzieci, o modlitwę, za których nieraz prosi. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego
Chleba naszego powszedniego daj
Patena ma bardzo
powszedniego daj nam dzisiaj
nam dzisiaj
symboliczne i piękne
i odpuść
i odpuść nam
znaczenie, które
nam nasze
nasze winy, jako i
zawarte jest
jako i
my odpuszczamy naszym winowajcom.
także w dedykacji.
I nie wódź nas na pokuszenie, ale
Widzimy więc na owej patenie
ale nas
nas zbaw ode złego.
jednego emaliowanego, związanego baranka.
Amen. Za zmarłego niedawnym czasem księdza
Obok tego baranka zauważamy
Bodzaka, Klausa Bodzaka.
kapłańskiego bractwa świętego Piusa X, który najświętszą ofiarę mszy świętej przyprowadził w rycie rzymskim do Hamburga i tam do końca życia najświętszą ofiarę mszy świętej w rycie rzymskim składał umarłego bliski czas temu,
sigla biblijne odsyłające nas do proroka Izajasza, a dokładniej do czwartej pieśni cierpiącego sługi Jahwe. Prorok Izajasz, starotestamentalny ewangelista, przynajmniej taki tytuł nadali mu ojcowie Kościoła, zapowiedział i wieścił wiele lat przed narodzeniem Chrystusa męki Syna Bożego, które sprawiły to, że cała ludzkość została pojednana z Bogiem.
który także modlił się za mnie, składał za mnie najświętszą ofiarę mszy świętej, by Pan Bóg dał mu życie wieczne.
Artysta plastyk wykonujący tę patenę, symbol pokoju,
Światłość wieczna niech im świeci, gdzie królują
gdzie królują
użył właśnie tego cierpiącego, tej figury cierpiącego sługi Jahwe, aby uzmysłowić nam, że cierpienia
wszyscy święci, wszyscy święci z Tobą, Panem, aż po wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże,
Módlcie się za nami.
księży obozu koncentracyjnego w Dachau złączyły się z cierpieniami Chrystusa i w ten
a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
sposób mogły być na chwałę Bogu złożone.
Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Patena ta także ozdobiona jest trzema znakami.
Amen. Idźmy z Bogiem.
Jeden znak to oczywiście polskie godło, inny to na czerwonym trójkącie litera P. Był to znak, który nosili więźniowie obozu koncentracyjnego w Dachau. Polacy więźniowie właśnie taki znak nosili. W ten sposób SS-mani bardzo łatwo mogli rozpoznać, którzy z więźniów obozu koncentracyjnego w Dachau są Polakami. Ale oprócz tych dwóch symboli jest także i trzeci, piękny symbol zwycięstwa Chrystusa. To czerwony kwadrat, na który nałożony jest biały krzyż, a na nim greckie litery Nika Kiro. To oczywiście nawiązanie do greckiego symbolu Chrystusa Zwycięzcy.
22 marzec 2018.
Tekst dedykacyjny tej pateny, który rozjaśnia nieco bardziej okoliczności, w jakich dokonano ofiarowania tego wotum dziękczynnego, znajduje się na odwrocie pateny.
29 kwietnia 2019 roku byłam świadkiem profanacji Eucharystii w obozie koncentracyjnym w Dachau w Karmelu Krwi Chrystusa, który
Niestety na co dzień nie można go przeczytać, ponieważ jest niewidoczny zupełnie. Ale można
został
się o Nim dowiedzieć, oto jego tekst.
Tworzony, poświęcony, fundowany 28 kwietnia w 1963 roku przez więźnia Dachau arcybiskupa
Patena, symbol pokoju, na której spoczywa ofiarujące się za nas ciało Chrystusowe, wotum uczynione z ofiar pozostałych przy życiu w dwudziestolecie wyzwolenia z obozu zagłady w Dachau 300 z 590 żyjących kapłanów polskich zgromadzonych w Kaliszu 29 kwietnia 1965 roku pod przewodnictwem jego eminencji księdza kardynała Stefana Wyszyńskiego, prymasa Polski, księdza biskupa Antoniego Pawłowskiego, ordynariusza diecezji włocławskiej, biskupów byłych więźniów księdza Franciszka Jedwabskiego, księdza Edmunda Nowickiego, księdza Jana Kondalińskiego, księdza Bernarda Czaplińskiego, księdza Tadeusza Etera, księdza Ignacego Jeża, księdza Kazimierza Majdańskiego.
Neuhauslera, który się urodził przy Dachau. Kim był Stefan Wyszyński? Edmund Nowicki został otruty w Warszawie, w tym samym szpitalu, co otruto kardynała Hlonda.
W niniejszym dokumencie przetrwania czcimy pamięć umęczonych w Dachau 845 księży polskich z księdzem biskupem Michałem Kozalem i zmarłych po wyzwoleniu około 300 z księdzem biskupem Franciszkiem Korszyńskim.
Wbito mu oświetlenie w głowę.
Patena ta, wotum, które widać u góry obrazu świętego Józefa Kaliskiego, prowokuje nas, by zapoznać się nieco bliżej z historią cudownego wyzwolenia więźniów obozu koncentracyjnego w Dachau. Zatem podążmy tym tropem.